Hej, cześć, witajcie, ja jestem Sztygar i witam was w kolejnym odcinku niesamowitych poradników do Minecraft, a w dzisiejszym odcinku poruszymy temat pszczelarstwa, czyli pszczółki i co można z nich pozyskać. Także bez zbędnego przedłużenia przenosimy się na pole testowe. Tak więc jesteśmy i jak możecie zauważyć, mam tu przygotowany mały ogródek z pszczółkami, także bez zbędnego przedłużenia przejdźmy do tego, czym owe pszczółki są. Tak więc pszczółki to oczywiście mob neutralny, który może nas zaatakować, jeśli go ówcześnie sprowokujemy. Oczywiście ich furia trwa jedynie 30 sekund, a doprowadzić do tego możemy poprzez zaatakowanie takowej pszczółki, bądź też ingerencję w jego ul, poprzez próbę kradzieży czy niszczenia go. Co do zdenerwowanej pszczółki, to możemy rozpoznać ją po krwisto-czerwonych oczach pałających zemstą do gracza i fakcie, że zadaje ona 2 punkty obrażeń, zatruwając przy okazji. Oczywiście dla pszczółki równoznaczne jest to ze śmiercią, ale jest gotowa na takowe poświęcenie, by chronić swojego cennego miodku. Jeśli jesteśmy już przy miodku, to oczywiście warto by wspomnieć o recepturach z nim związanych. Mianowicie pozyskać z uli możemy zarówno plastry miodu, jak i sam miód. Miód oczywiście pakowany w butelkach można wypić, co oczywiście regeneruje nam 6 punktów głodu i daje nam 1 punkt nasycenia, przy okazji mogąc wyleczyć zatrucie, co jest bardzo przyjemnym dodatkiem do takowego napoju. Można tak to nazwać? Chyba. Dodatkowo można skraftować z miodu blok miodu, który jest ciekawą alternatywą dla szlamu. Poniekąd dlatego, że można go w łatwiejszy sposób farmić. Ale oczywiście jest gorszy od szlamu, bo w zasadzie mniej bloków pozwala na przesuwanie wokół siebie, bo chyba w liczbie sztuk 5. Idąc dalej, czyli do plastrów miodu, można z nich wykonać blok dekoracyjny, jakim jest blok z plastrów miodu. Dodatkowo oczywiście można także wykonać ul, który jest dość przydatny przy produkcji własnych pasiek i własnych farm pszczółek. Bo tak, pszczółki oczywiście można hodować. Oczywiście na dwa sposoby. Pierwszym jest oczywiście ul, a drugim... Czekaj, to jest w zasadzie ul, a to jest gniazdo pszczół. Przepraszam za nazewnictwo. Ale zanim przejdziemy do hodowli, chciałbym jeszcze pokazać, jak pozyskać miodek i same gniazda. Oczywiście do tego są potrzebne nożyczki, które przydadzą się do pozyskania plastrów i butelki do pozyskania miodu. Jeśli chodzi o pozyskanie gniazd, to niestety wymagany jest tutaj siekiera z enchantem na jedwabny dotyk.
Tak, oczywiście, tak jak wspomniałem, pszczółki oczywiście rozgniewają się przy próbie kradzieży. Czemu zaradzą ogniska postawione pod gniazdami, żeby co nieco je zaczadzić. Jak wykonać ognisko? No nic trudnego, moi państwo. Przychodzi nam taka prosta receptura z 3 pni, 3 patyczków i jednego węgla. Następnie takowe ognisko kładziemy pod gniazdem, bądź też ulem, żeby co nieco uspokoić pszczółki i możemy delektować się świeżo pozyskanym miodzikiem. Tak więc możemy teraz już przejść na spokojnie co do hodowli pszczółek. Także z wcześniej przygotowanego ulu możemy zadomowić pszczółki. Jak to zrobić, zapytacie? No, w dość prosty sposób, sprowadzając tutaj pszczółki. Pszczółki oczywiście będą za nami podążać, jeśli mamy w łapce kwiatek. Jeśli nie ma w pobliżu innego ula, to oczywiście zadomowią się w nim. Dodatkowo pszczółki oczywiście można rozmnożyć, klikając na nie prawym, po czym po krótkiej duplikacji mamy piękną małą pszczółkę, która z chęcią zadomowi się w nowym domu. Oczywiście warto mieć na uwadze, że w takowym ulu mieszczą się tylko 3 pszczoły. A żeby móc cokolwiek z niego zebrać, to pyłek musi być dostarczony co najmniej 5 razy. Także to chyba byłoby wszystko, co można powiedzieć na ten moment o pszczołach. Jeśli o czymś zapomniałem, to oczywiście zapraszam do komentarzy. A jeśli udało Wam się tutaj dotrzeć i uznacie, że poradnik jakowo był dla Was pomocny, to oczywiście proszę o zostawienie łapki w górę, a ja na koniec zostawię Was z takim prostym pytaniem. Czy jeśli pszczółki nosiły sobie spodnie, to w jaki sposób? Także ja się żegnam, do zobaczenia, do usłyszenia i pa pa!